Miniony weekend upłynął pod hasłem pierwszych urodzin Ingi chorej na rdzeniowy zanik mięśni. W sobotę zbiórkę na rzecz dziewczynki zorganizowała wieś Drogoradz. W przygotowania prężnie zaangażowała się Rada Sołecka oraz niektórzy mieszkańcy.
Największe zaangażowanie to jest dzięki Radzie Sołeckiej. Naprawdę mam wspaniałą Radę Sołecką, wielki szacun dla nich za pomoc, za pracę, za podpowiadanie, co możemy zrobić, jak możemy zrobić. Każdemu sołtysowi życzę tak wspaniałej Rady Sołeckiej.
W zabawie wzięli udział okoliczni mieszkańcy oraz osoby, które przyjechały specjalnie, by wesprzeć zbiórkę. Nie mogło zabraknąć samej solenizantki, która razem z rodzicami przybyła do Drogoradza, by przywitać się z uczestnikami zabawy.
Dzisiaj i jutro świętujemy pierwsze urodziny Ingusi. Dziękujemy wszystkim, że angażują się i że są z nami w tym ważnym święcie tak naprawdę dla nas wszystkich. I bardzo dziękujemy wszystkim.
Zbieramy na terapię genową, lek dla naszej córeczki Ingusi. Brakuje jeszcze 2 700 000 złotych, ale jesteśmy dobrej myśli, mamy tak ogromne wsparcie, tyle ludzi nas wspiera, po prostu to musi się udać.
Zbiórkę w Drogoradzu wsparli motocykliści o wielkich sercach, których łączy nie tylko pasja dwóch kółek, ale także chęć niesienia pomocy potrzebującym.
Jesteśmy klubem motocyklowym, który wywodzi się z Kołobrzegu. My jesteśmy oddziałem polickim i działamy na tym terenie, na terenie Polic, głównie, bo z niego się wywodzimy. Staramy się organizować wszelkiego rodzaju pomoce dla mieszkańców czy też innych grup społecznych, które tego wymagają, oraz stosunkowo swojej niedługiej historii tutaj polickiej staramy się też w jakiś sposób zaistnieć, a przez takie działania, które tutaj właśnie widzimy, czyli pomoc dla małej Ingi, to jest najbardziej widoczne i to jest główne nasze założenie. Oczywiście dzieli nas pasja, dzielą nas zainteresowania, niemniej jednak też staramy się wyjść jakby na zewnątrz tym wszystkim, tak?
Chcemy działać, tak jak Przemek tutaj mówił, że chcemy wyjść do ludzi na zewnątrz, taki jako we własnym gronie, własną inicjatywę też jakoś wykazać, kurczę, i pokazać wszystkim, że jednak można i nie wszyscy motocykliści są
To przysłowiowi
dawcy nerek.
Wśród atrakcji nie zabrakło dmuchanych zjeżdżalni, waty cukrowej i popcornu. Był grill i wypieki przygotowane przez mieszkańców. Hotel Dobosz zapewnił firmowy browar, z którego dochód zasilił zbiórkę na rzecz dziewczynki.
Zabawa w Drogoradzu trwała do późnych godzin nocnych. Podczas imprezy udało się zebrać blisko 7,5 tysiąca złotych z atrakcji przygotowanych przez sołectwo oraz 1800 złotych ze sprzedaży lokalnego piwa. W ten sam weekend odbył się podobny festyn w Przęsocinie. Na rzecz Ingi, mieszkanki miejscowości, udało się wówczas zebrać około 5000 złotych.